Dzień dobry. Dziś muszę coś odszczekać. Pamiętacie, jak w materiale o sposobach na unikanie płacenia mandatu mówiłem o Blue Raiderze w kontekście, że moim zdaniem on nie działa? Jeżeli ktoś nie widział tamtego nagrania, to polecam je zobaczyć. Mówiłem wtedy, że jak ktoś ma taki sprzęt, to ja chętnie go pożyczę, żeby się z nim zapoznać, potestować. No i zgłosił się widz naszego kanału, mówiąc, że ma takie urządzenie, ma Blue Raidera i może się z nami umówić na jakieś wspólne testowanie. Umówiliśmy się więc na 18 stycznia i zrobiliśmy kilka prób pomiaru. Tak, to było kilka tygodni temu, a ja zamiast robić jak najszybciej ten materiał, musiałem zająć się sprawami biurowymi, na przykład sporządzić wykaz o zakresie korzystania ze środowiska, zapisać się do bazy Kobize, generalnie szeroko pojętym Nowym Ładem. No ale tak to już jest w bieda firmach, których nie stać na rozbudowaną administrację. Ale wracając do Blue Raidera. Egzemplarz, z którym dotarł do mnie nasz widz, nie był wydmuszką. Było tam całkiem sporo upchanej elektroniki, a samo urządzenie miało słuszną wagę. Tak więc to, co ja miałem w ręku kilka lat temu, to był pustak i zwyczajnie prymitywne oszustwo. Nasuwa się więc wniosek, że na rynku można spotkać podróbki Blue Raidera i trzeba na nie uważać. No dobrze, ale czy to, z czym przyjechał nasz widz, działa? Dla tych, co nie wiedzą, Blue Raider to jammer, który ma zakłócać próbę pomiaru prędkości i to zarówno radarami mikrofalowymi, jak i laserowymi lidarami. Ciekawostką jest to, że urządzenie ma pokrętło, w którym możemy płynnie regulować, jaka prędkość ma być zdejmowana lub dodawana do wyniku pomiaru prędkości. W internecie można przeczytać m.in. Jammer tester taki działa w ten sposób, że odbiera sygnał, mierzy go i na tej podstawie generuje sygnał odpowiedzi jammera, zakłócający. Jammer taki odbiera sygnał z radaru i wykorzystuje go jako częstotliwość nośną sygnału zakłócającego. Dzięki temu sygnał zakłócający zawsze idealnie trafia w kanał pracy radaru policyjnego oraz zawsze nadąża za radarem policyjnym, który próbuje się przestroić, aby uciec od zakłóceń. Problem w tym, że w eterze mamy mnóstwo sygnałów mikrofalowych, radarowych, które jammer może wyłapać i mogą mu posłużyć jako ten wzorzec i wygenerować zakłócenie, które wcale nam nie będzie pomagało, a wręcz zaszkodzi. Niestety fale elektromagnetyczne podlegają prawom dyfrakcji, tłumienia, załamania, polaryzacji, odbicia, interferencji, czyli wzmacniania bądź wygaszania. To nie są okoliczności, które pomagają w pracy jammera, takiego zakłócacza. Nie chcę tu teraz tłumaczyć Wam, jak działa pomiar prędkości miernikiem mikrofalowym, bo to trochę długo, a poza tym są już o tym dobre materiały na kanałach jak RS Elektronika czy Piotr Burnos z AGH.
W skrócie, do pomiaru prędkości wykorzystuje się efekt Dopplera i fakt, że częstotliwość sygnału powracającego od poruszającego się w stronę radaru obiektu jest wyższa od sygnału wysłanego przez radar. Na przykład, gdy sygnał wysłany z radaru o częstotliwości 20 GHz, czyli 2 miliardy herców, wysłany w stronę samochodu, który porusza się z prędkością na przykład 100 km na godzinę, odbije się od niego i będzie wracał w stronę radaru z wyższą częstotliwością, która wynosi 20,0000185 GHz, czyli 2 miliardy 185 Hz. Jest na to taki wzór, żeby wyliczyć tą częstotliwość powracającą, no to bierze się częstotliwość tą pierwotną i mnożymy przez prędkość światła podzieloną przez prędkość światła minus prędkość poruszającego się pojazdu w metrach na sekundę i wtedy mamy tą częstotliwość, tą wyższą częstotliwość powracającą do radaru. Jeżeli wydaje Wam się to jakoś skomplikowane, to uwierzcie mi, że wyliczenie nowej pensji dla pracowników po Nowym Ładzie jest znacznie bardziej skomplikowane. Czyli gdy Jammer Blue Raider wykryje sygnał mikrofalowy o tej przykładowej częstotliwości 2 miliardów herców, to wysyła w stronę radaru, w stronę miernika nieco mniejszą częstotliwość, niż by to wynikało z efektu Dopplera, na przykład 2 miliardy 93 herce. I radar widzi wtedy, że auto porusza się z prędkością nie 100 km na godzinę, tylko z prędkością 50 km na godzinę. Tak jak już mówiłem, w Blue Raiderze jest pokrętło, które umożliwia nam taką płynną regulację tej wartości, którą możemy sobie dodać bądź odjąć od prędkości, z którą się poruszamy. Tylko ja mam szereg wątpliwości. Co w przypadku, kiedy Blue Raider złapie częstotliwość od innego urządzenia i na podstawie tej częstotliwości wyśle inną wiązkę zakłócającą, która tak naprawdę zwiększy naszą prędkość, a nie zmniejszy? Albo wpadniemy w fotoradar, który mierzy prędkość oddalającego się pojazdu, a nie zbliżającego i wtedy zaniżanie częstotliwości będzie nam zwiększało prędkość, a nie zmniejszało. Czy Blue Raider jest na tyle zaawansowany, że rozróżnia radary impulsowe od tych, które pracują na tak zwanej fali ciągłej? No i czy ten nadajnik w Blue Raiderze, w tym w sumie małym urządzeniu, jest na tyle silny i skuteczny, żeby zakłócić pomiar z sensownej odległości od radaru. No bo zobaczcie sobie, że ten promiennik w klasycznym radarze jest dosyć duży, to jest całkiem spore urządzenie, no a ten Blue Raider dysponuje dosyć, tak jak oglądałem, dosyć małym promiennikiem, jest to dosyć małe urządzenie i ten nadajniczek tam naprawdę nie jest wielki, więc nie wiem, jaka jest skuteczna odległość oddziaływania tego Blue Raidera. Niestety na te pytania nie odpowiem i obawiam się, że nie ma tutaj takiej jednoznacznej odpowiedzi, ponieważ mogę sobie wyobrazić takie idealne warunki, gdzie ten Jammer Blue Raider może faktycznie zadziałać, no bo tak teoretycznie to by wyglądało, że to ma szansę działać, ale mogę też sobie wyobrazić warunki niekorzystne, o których mówiłem wcześniej, i Blue Raider może albo nie zadziałać dla nas wcale, albo wręcz zadziałać niekorzystnie i nie obniży nam prędkości, a jeszcze nam na przykład doda tej prędkości. No ale ja się tutaj teoretyzuję, a mówiłem, że 18 stycznia nagraliśmy parę prób pomiaru i pewnie jesteście ciekawi, jak one wyszły. Urządzenie, które dostarczył nam klient, potrafi teoretycznie zakłócać pracę zarówno radarów mikrofalowych, jak i tych laserowych lidarów, ale że ja zdobyłem tylko ten laserowy miernik ultralight, no to tak jak się domyślacie, pomiar nie jest pełny. Sprawdziliśmy tylko działanie tego Blue Raidera w zakresie zakłócania miernikiem laserowym. Ale to nie jest źle, dlatego, no bo prawda jest taka, że właściwie policja na dzień dzisiejszy wykorzystuje już tylko mierniki laserowe, już mierniki radarowe odchodzą właściwie do lamusa, mówimy o tych ręcznych, które wykorzystywali funkcjonariusze, no bo jeszcze w fotoradarach stałych faktycznie są mierniki mikrofalowe, no ale o fotoradarach stałych spokojnie możecie się dowiedzieć po prostu z nawigacji czy z takich aplikacji jak Janosik czy Waze. Gdybyście szukali sprawdzonych jammerów, no to zapraszam na SklepHadron.pl. Linki macie poniżej w opisie.
Pierwsze dość nieudolne pomiary wykonałem osobiście i zrobiłem dwa błędy.
No, jedzie nasz kandydat.
Pierwsze to lidar trzymałem w jednym ręku i go nie ustabilizowałem, a drugi to celowałem w szybę, gdzie był umieszczony Blue Raider. W efekcie nie byłem w stanie złapać prędkości pojazdu.
E02, E03,
Ale czy to zasługa Blue Raidera?
01. No nie mogę go zmierzyć, słuchajcie. E01. Przy okazji, błędy przy pomiarach lidarem są dość częste. To nie jest tak, że 100% pomiarów daje wynik. Dla policjanta błąd pomiaru to nic nadzwyczajnego. Wróćmy jednak na ulicę.
Szybka narada, konsultacja i przystąpiliśmy do kolejnych prób. Tym razem Ultralight powędrował w pewne i stabilne ręce naszego specjalisty, który celował w auto na wysokości grilla i tablicy rejestracyjnej.
Niech od razu nagrywa, tak.
Efekt? Posłuchajcie.
No dobra, to co, ruszamy?
Możemy jechać.
Ruszamy.
Tak. Można. Namierzyłem 34 prędkość.
No, usłyszałem.
Namierzyłem 40 prędkość.
Dobra.
Mam pomiar 40.
Aha.
40. Boki mierzę, to mam cały czas 39.
Okej.
Cały czas były pomiary. Jest pomiar 34, no.
Jest, no to słyszałem.
Jest, 37, no cały czas jest namierzalny samochód.
Jest. A, czyli ja coś źle mierzyłem.
35.
Ręka mi drgała, czy co?
No.
Co z tego wynika? Z naszych testów wynika, że celując laserem w szybę, za którą jest Blue Raider, możemy nie otrzymać wyniku pomiaru prędkości, a kierowca może uniknąć mandatu. Problem w tym, że policjanci nie celują w szybę, tylko niżej, a tam ten jammer nie działa. To właśnie dlatego w profesjonalnych jammerach głowice są rozstawne, tak aby można umieścić je niżej, tam gdzie mierzą kontrolujący. Z tego co wiem, to urządzenie pojechało do producenta na testy i ewentualne poprawki, ponieważ ten dalej utrzymuje, że to urządzenie się sprawdza i powinno działać, w sensie powinno zakłócać próbę pomiaru prędkości. Wiem, że tym materiałem nie rozwiałem wszystkich wątpliwości, ale robię co mogę, żeby pokazać Wam, co jest do dyspozycji. Mnie to, co zobaczyłem, nie przekonało. Po prostu zbyt duża losowość w działaniu. Jak szukacie sprawdzonego jammera, który działa na lidary, to zapraszam do kontaktu i na SklepHadron.pl. Mam wrażenie, że to nie jest nasz ostatni materiał o Blue Raiderze. Pamiętajcie, aby jeździć bezpiecznie i zgodnie z przepisami. To najlepszy sposób na unikanie mandatów. Trzymajcie się, do następnego filmu. Cześć!